Jest dziesiątego października. Nagrywam film z Ewą. Co ona sądzi o wyborach? Ewa, przygotuj się. Proszę bardzo, co Ewa sądzi o wyborach?
Nie idę na wybory.
Ewa jest bardzo złym przykładem, ponieważ w tym roku musimy iść wszyscy zagłosować na P O albo na L I T. Na L I T nie głosujemy, bo tam jest Kwaśniewski, on pije.
Pijany. <laughs>
Na PiS nie wolno głosować. I ja dzisiaj pójdę porozmawiać z rodzicami Ewy, żeby nie głosowali na PiS. Teraz jeszcze trzy słowa od Ewy.
Raz, dwa, trzy.
Ewa, na kogo pójdziesz głosować?
Na nikogo. Ała!
Na kogo pójdziesz głosować, Ewa?
Pójdę.
Na kogo?
Nie wiem jeszcze.
Na kogo pójdziesz głosować?
Na samoobronę.
Na kogo pójdziesz głosować, Ewa?
Na nikogo. Ała.
Na kogo pójdziesz głosować?
Nie.